Witamy w kolejnym programie Biznes Caffe. Witaj, Michale.
Witaj, Tomaszu.
No, spotykamy się po długim weekendzie. Yy, Odpocząłeś?
To już zdążyliśmy zapomnieć. Dwa dni w biznesie to jest...
A, czy... Masa czasu. Ale yy, pewnie miałeś okazję coś przemyśleć sobie. Jak ciebie znam, to nie zapomniałeś o biznesie w czasie wolnym od pracy.
Miałem okazję, miałem dzięki temu chwilę, żeby poczytać komentarze ekonomistów i mam dziką satysfakcję, bo troszeczkę moje na wierzchu. Pamiętam, jak we wrześniu yy, spierałem się z teoriami, które mówiły, że w tym roku trzy i osiem wzrostu to jest maks, który osiągnie Polska. Mówiłem co najmniej cztery, nie wierzę wam. No i po pierwszym kwartale, po wstępnych danych GUS-u, nagle zmiana. Mamy to, okazuje się, że polska gospodarka nie zwalnia, wręcz odwrotnie, że uniezależniamy się od spowolnienia u Niemców, że mamy kolejne impulsy i że nasi ekonomiści mówią, że cztery albo nawet niektórzy co odważniejsi cztery i pół. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że takie wróżenie opóźnienia to często złe, samo spełniające się przepowiednie w gospodarce. Bardzo ich nie lubię i cieszę się, że się nie sprawdzają.
Gratuluję ci przewidywalności i takiej intuicji ekonomicznej, ale powiem ci, że w Łodzi, bo mówisz o tym, co się dzieje w kraju, prawda, w skali makro. Natomiast w Łodzi odnotowaliśmy przedwczoraj instalację, bym tak powiedział, albo otwarcie nowego Centrum Usług Wspólnych. Whirlpool się ponownie nowego, starego, tak, ale rozszerza swoją działalność, bo wcześniej dotyczyło to finansów czy księgowości.
Nowego starego, co dobrze świadczy, że jesteśmy dobrym miejscem na tego typu inwestycje.
Dokładnie. I nowe Centrum Łodzi też zyskuje cały czas na atrakcyjności, bo to się tam właśnie lokuje. I to jest ciekawe, że te nowe firmy bazują tutaj na, głównie na studentach. Tak sobie myślę, że mają zaplecze akademickie, mogą studentów zapraszać na praktyki i w ten sposób już wyłapywać potencjalnych pracowników.
Budują sobie bazę, a bazują raczej na absolwentach.
No, no tak, oczywiście, ale, ale ta, widać, że jest to pewien trend poszukiwania wśród studentów.
Bo młodzi łodzianie są bardzo kreatywni, o czym dzisiaj na pewno też w tym programie będzie. Ale skoro mówimy o tym, co się otwiera, to powiem o tym, co się zamyka. W programie gospodarczym to powiem. Sienkiewicza się zamyka.
A tak, to będzie lekki dramat. W kilku aktach pewnie.
Również dla wielu firm e, zlokalizowanych w tej okolicy. No ale żeby nie być czarnowidzem, choć życzę naszym władzom miasta, żeby przewidywały też przy tych otwarciach, zamknięciach jakieś ruchy, które pomogą działać tamtejszym przedsiębiorcom.
Ży, ży, życzysz czy apelujesz?
No, no apeluję, tak?
I, i wierzę, że to się stanie. To powiedzmy o tym, co się już otwiera. I to będzie też moja zapowiedź i zaproszenie.
No właśnie, zawsze masz jakieś ciekawe zaproszenie.
Tak. Yy, otwiera się nowa powierzchnia w Łodzi, Ogrody Geyera. Południowa część Piotrkowskiej zyska zupełnie nową przestrzeń, nową jakość w mieście i będzie okazja to zobaczyć. Zapraszamy przedsiębiorców na dedykowane spotkanie z cyklu Forum Rekomendacji Biznesowych dziewiątego, czyli już jutro, czwartek, o godzinie czternastej trzydzieści, południowa część Piotrkowskiej, mniej więcej naprzeciwko Białej Fabryki, Ogrody Geyera, Grupa Monarchii.
Dziękujemy za to zaproszenie. Myślę, że będzie to bardzo ciekawe spotkanie biznesowe. Ja już się nie mogę doczekać, bo też się tam wybieram. Zobaczymy, co się tam ciekawego urodzi. A tymczasem zapraszamy na drugą część, na spotkanie z naszym ekspertem.
Dlaczego? Zapraszamy. Nasz dzisiejszy ekspert, Michał Izydorczyk, specjalista do spraw środowiska startupowego. I od razu zapytajmy, cóż to jest? Jak byś to zdefiniował?
Cóż to jest?
Środowisko startupowe. Brzmi interesująco.
Znaczy, środowisko według mnie to jest społeczność, czyli grupa ludzi, która nawzajem tak naprawdę się wspiera, rozwija, w tym bardziej jeżeli chodzi o to środowisko startupowe, gdzie jest masa młodych ludzi o innowacyjnych pomysłach. Ci ludzie często potrzebują pomocy, potrzebują wsparcia, a budowanie ekosystemu, czyli wzrost tak naprawdę ilości osób, które są w tym środowisku, powoduje to, że jest większa możliwość realizacji pewnych skutecznych biznesów czy, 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 czy startupów. Daje to zarówno wartość merytoryczną, jak i myślę networkingową. Wiadomo, biznes to relacje, więc w momencie, kiedy budujemy takie środowisko i coraz więcej osób się dołącza do tego środowiska, daje to efekt coraz lepszego budowania łodzi.
Ale mówisz, mówisz, mówisz ekosystem. Jak wygląda tak w praktyce taka współpraca? Tak? Przychodzi kilkanaście osób czy grup osób, które mają pomysły na biznes. Co oni mogą sobie wzajemnie dać?
Znaczy przede wszystkim yy, pierwsza rzecz podstawowa, wymiana doświadczeń, wymiana wiedzy. To jest w każdym środowisku, myślę, bezcenna, bezcenna wartość, możliwość uczenia się od osób, które mają trochę inne spojrzenie, inne doświadczenia. Często tak naprawdę umożliwia to budowanie dużo bardziej skutecznych, lepszych firm, więc to jest pierwsza, merytoryka. Wymiana kontaktów, to daje kolejną wartość. W tym środowisku często jest tak, że ktoś potrzebuje partnera do biznesu, więc jest możliwość tak naprawdę połączenia swoich sił, stworzenia konkretnego rozwiązania. Daje to dużo tak naprawdę wartości, być może nawet nie takich stricte widocznych na pierwszy rzut oka, bo budowanie ekosystemu to jest długa, ciężka, żmudna praca, ale w perspektywie czasu daje to coraz większe korzyści. I jedną właśnie z takich inicjatyw, między innymi, którą miałem okazję budować, był SkyHub łódzki.
o którym, o którym mam nadzieję, że większość z Was być może słyszała i, i być może miała okazję skorzystać z, z tego, co tworzyliśmy tutaj, tworzymy do tej pory, jeżeli chodzi o miasto Łódź.
A porozmawiamy, właśnie, porozmawiajmy o mieście, bo generalnie zauważyłem, że w mieście y, tworzenie takich środowisk, środowisk startupowych jest bardzo popularne ostatnio, ostatnimi miesiącami czy laty, e, na różnych poziomach, w różnych obszarach, ale też zauważyłem, że y, jest to taka, taki trend, powiedzmy, który skupiając te startupy, pozwala im nie tylko zintegrować się do wewnątrz, ale też na przykład znaleźć inwestorów, ewentualnie jakichś mentorów, ewentualnie jakichś innych e, takich, inne podmioty, które pomogą im wyjść na szerokie wody, bo tak naprawdę startupy, no bądźmy szczerzy, to z góry są skazane na niepowodzenie, a niektórym się udaje, tak?
Mhm. Mhm.
Statystycznie. Jaka jest skuteczność startupów?
Tak bym nie powiedział.
Znaczy, ja myślę przede wszystkim, że startup, wbrew pozorom tego, co, te, tak, tego, co powiedziałeś, to jest tak naprawdę firma, tak?
Tak trochę prowokacyjnie powiedziałem.
I każda firma, y, jest wiele składowych, które decydują o tym, czy firma odniesie sukces, czy nie. Tym bardziej, jeżeli chodzi o branżę innowacyjną, być może to ryzyko jest trochę większe, ale dalej tak naprawdę trzeba rozwiązywać problemy, które są w tradycyjnej firmie, więc y, wydaje mi się, że budowanie tego ekosystemu startupowego, tak jak powiedziałem, to jest praca żmudna i ciężka. Większość osób być może nawet nie odniesie sukcesu w pierwszym etapie, ale jeżeli będzie powtarzalność, jeżeli będzie praca, jeżeli wyciągnie się wnioski z porażek, które każdy z nas ponosi, tak naprawdę w pewnej perspektywie to zaskoczy i w, pewnej, w pewnym momencie uda się odnieść sukces.
No, a to, co pytał Tomek, twoje doświadczenia ze SkyHubu, jeśli chodzi o te relacje z biznesem już okrzepłym, na jakich płaszczyznach co one mogą dać?
Znaczy przede wszystkim, jeżeli chodzi o współpracę młodego przedsiębiorcy z takim trochę większym, to jest przede wszystkim wartość w postaci mentoringu, czyli trochę inne spojrzenie. Osoba, która dopiero zaczyna, wydaje się, że jej pomysł jest super, że nie ma wad, że na pewno się to uda. Osoba, która jest trochę wyżej, widzi pewne zagrożenia, które być może ta osoba jeszcze nie widzi. Teraz chodzi o to połączenie tego z innego punktu widzenia i dzięki temu tak naprawdę ta osoba, która się dopiero uczy, ma możliwość zdobycia feedbacku, być może zwrócenia uwagi na pewne rzeczy, które zmniejszą ryzyko niepowodzenia tego projektu. Więc myślę, że to jest taka podstawowa wartość z, tej, z, te, z tego mentoringu wśród osób, yy, które mają większe doświadczenie. I druga tak naprawdę, yy, wydaje mi się, wartość wśród, wśród osób, które mają trochę większe, większe doświadczenie, jest to, że te osoby często mogą wspierać w postaci kontaktów, czyli przekierowania tak naprawdę, jeżeli nawet ci przedsiębiorcy nie znają się konkretnie na tym rozwiązaniu, to są w stanie pomóc w postaci przekierowania danego startupu do innego przedsiębiorcy, który być może jest w tej branży, który widzi konkretny problem i jest w stanie dać większą wartość merytoryczną w postaci pomocy młodemu przedsiębiorcy.
To jeszcze zapytam o taką wartość, może niemierzalną, ale w sumie yy, Dającą pewną skuteczność startupom. Czy takie środowisko, ten ekosystem, o którym powiedziałeś, to jest takie miejsce, w którym dla, które dla na przykład potencjalnego inwestora zewnętrznego, który chciałby w coś takiego zainwestować, w któryś z startupów. Czy taki ekosystem jest miejscem większej wiarygodności dla inwestora, czy inwestor widzi w tym, no, czuje się bezpieczniej wobec, tak, niż, niż
Niż poszukiwanie na rynku.
Mhm.
wobec pojedynczego startupu, który gdzieś tam funkcjonuje?
Znaczy to jest trochę taki, taka wiarygodność. Jeżeli dany inwestor jest rzeczywiście aktywny i mu zależy, to on mniej więcej sprawdza daną osobę, czyli szuka tak naprawdę informacji o danym startup, startupie, informacji o założycielu.
Mhm.
I zdarzały się sytuacje na przykład, że ktoś pytał się mnie, co sądzę o danej osobie, czy, czy rzeczywiście ona pracuje, czy ona tak zwany dowozi dany element biznesu, więc inwestor, który jest...
Czy dobrze rokuje, tak?
Tak, są dwa rodzaje inwestorów, czyli osoba, która się w ogóle nie chce interesować, czyli zależy jej na to, żeby położyć kapitał w dużej mierze i, i mieć tak zwany spokój, albo osoba, która tak naprawdę chciałaby ulokować swoje środki, też trochę bardziej się zaangażować w projekt i to jest osoba, która wykaże dużą większą tak naprawdę taką świadomość w poszukiwaniu informacji o danej osobie, bo dzięki temu tak naprawdę minimalizuje ryzyko poniesienia porażki przy inwestycji swojego kapitału.
Michale, tak na koniec. Twoja przygoda z SkyHubem, który właściwie stworzyłeś, już się kończy. Pewnie będą następne, ale o te plany biznesowe na razie jeszcze nie pytam.
Tak. Tak.
No ale to jest ten moment, kiedy możesz podsumować, co ci się udało, bo o tym porozmawiajmy.
Mhm.
Na przykład jakieś firmy, które dzięki temu powstały.
Wywindowałeś, powiedzmy sobie tak obrazowo.
Tak. Ja powiem tak, nam w ciągu tego roku y, udało się przez przestrzeń SkyHub y, pomóc w postaci merytoryki czy spotkań networkingowych ponad dziesięciu tysięcy osobom. To jest dużo, zrobiliśmy sto sześćdziesiąt wydarzeń.
To halę, halę Atlas Areny wynająłeś na to spotkanie, czy to tak krok po kroku?
Nie, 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 powiem szczerze, to było marzenie, może się kiedyś ziści na dzień dzisiejszy, tak naprawdę mieliśmy przestrzeń trzysta, do tej pory mamy trzysta sześćdziesiąt metrów, gdzie można przyjść, można popracować, więc udało się tak naprawdę zbudować, myślę, sporą społeczność.
Czyli ciągły ruch.
Tak, jest ciągły ruch. Takie było główne założenie, czyli robimy jak najwięcej, bo tylko w momencie ilości tak naprawdę przekuje się to na jakość. I to było założenie, udało się, tak jak powiedziałem, zrobić sto sześćdziesiąt aktywności dla startupów w postaci spotkań otwartych, w postaci warsztatów, w postaci mentoringów. Gościliśmy naprawdę topowych startupowców czy przedsiębiorców nie tylko z naszego województwa, ale i też z Polski. Następny gość między innymi to była osoba, która też u nas była, która też robiła mentoringi dla początkujących przedsiębiorców. Z takich efektów, który, o którym mówimy, bo SkyHub jako projekt to jest projekt długoletni, tak? Więc ciężko mówić o jakichś wielkich efektach w ciągu pierwszego roku, gdzie my dopiero tą społeczność zaczęliśmy budować, ale przykładem jest taki startup tutaj w Łodzi, elektrycznej hulajnogi, które być może kojarzycie.
Mhm.
Już kojarzymy.
Nie, nie wiem, czy mogę podać nazwę.
Ale
Volt Scooters serdecznie zapraszam. To jest chłopak, który tak naprawdę jest młody, dynamiczny, przyszedł do SkyHubu, dostał wsparcie w postaci mentoringu, dostał wsparcie w postaci pomocy przy założeniu działalności. Myślę, że masę, masę tak naprawdę merytoryki, którą wykorzystał, stworzył swój projekt startupowy, pozyskał inwestora, ruszył w zeszłym tygodniu i odjechał.
I odjechał na hulajnodze.
Tak? Oni, oni cały czas dopracowują system, cały czas dopracowują aplikację, ale tak jak mówię, jest to osoba, której, dla których właśnie był taki SkyHub, czyli jak najwięcej osób młodych, dynamicznych, którzy mimo tego, że jest ciężko, dalej idą do przodu. I ja wierzę w to, że ten projekt dalej będzie przynosił i przyciągał takie osoby i z tego efektu tak naprawdę skali, który nam się udało zrobić, zaczną się wykluwać coraz więcej fajnych projektów i dzięki temu Łódź stanie się takim ośrodkiem coraz bardziej rozpoznawalnym na mapie Łodzi i tego myślę, że życzę wszystkim, zarówno sobie, jak i wam, bo będziecie mieli wtedy większą ilość gości tak naprawdę do, do Biznes Caffe, więc myślę, że, że
No właśnie, pięknie, pięknie to spuentowałeś.
Życzmy, życzmy sobie jak najwięcej tych młodych, innowacyjnych firm w Łodzi i u nas w
każdy na tym skorzysta.
Dokładnie, dokładnie.
programie. Michale, tobie dziękuję serdecznie i taki nasz tradycyjny prezent, filiżanka Biznes Caffe, którą może dostać tylko uczestnik naszego programu. Niech kawa z niej smakuje.
Jestem naprawdę w niebo wzięty. <laughs> Dziękuję ślicznie.
Dziękuję za spotkanie.
Wszystkiego dobrego. Powodzenia.
Dziękuję. Również dziękuję ślicznie. Pozdrawiam.
No to skoro dzisiaj nam tak dobrze szło na temat startupów, to przedstaw gościa, który jest już chwilę za, tę, za tą fazą.
Filip Miłoszewski, założyciel, współtwórca Listonic, aplikacji, która zmieniła, no nie chcę powiedzieć życie, ale przynajmniej takie przyzwyczajenia zakupowe wielu, nie wiem, tysięcy, milionów użytkowników?
Tak, mamy kilka milionów pobrań aplikacji.
Czyli już miliony użytkowników.
Tak, spokojnie można tak powiedzieć, oczywiście.
Ale żeby dojść do milionów użytkowników, to trzeba najpierw ciężko to sobie wypracować. Powiedz, jak zakładaliście swoją firmę i powiedz, jak przechodziliście ten etap taki najtrudniejszy tego rozbujania startupu do momentu, kiedy wiedzieliście, że to jest to.
Mhm. No ten etap trochę trwał od momentu, od kiedy razem z Piotrkiem Wójcickim i Kamilem Janiszewskim mieliśmy pomysł i pierwsze linijki kodu, bo to jest aplikacja mobilna, stawialiśmy na strychu u, właśnie u Piotrka. Taki, taki, taka historia w zasadzie jak w Stanach to się w garażach zazwyczaj robi, tak my robiliśmy na strychu.
Taki trochę American Dream, tak?
E, to jak się tak patrzy wstecz, to, to nie wiem, czy to był American Dream, bardziej widzę dużo potu, łez i tak dalej. E, ale wyszło, tak, to, to, to trzeba przyznać. E, wydaje mi się, że te początkowe, te, te początkowe w zasadzie lata to jest cały czas walka o to, żeby dopracować model biznesowy, żeby zrozumieć to, gdzie leży ta faktyczna wartość, którą dajemy konsumentom. Szczególnie w naszym przypadku, no robimy aplikację, która ułatwia codzienne zakupy, lista zakupów.
Um, I to jest z jednej strony proste, no bo każdy zna kartkę, lodówkę i tak dalej, ale z drugiej strony, żeby dowieść tą wartość, że ktoś stwierdzi, że ja teraz będę robił listy zakupów w telefonie, to jest dużo pracy, dużo błędów, dużo, dużo eksperymentów i rozmów z użytkownikami. My stwierdziliśmy...
No właśnie, rozmowy z użytkownikami, ja się tu wtrącę, bo powstają, nie, bo mi chodzi o to, że bardzo dużo tych y, firm, które osiągnęły sukces, bazowały na prostych pomysłach.
Właśnie, jak to się robi?
Wasz pomysł był jednym z tych prostych, genialnych pomysłów.
Banalny.
Ale teraz właśnie, jak taki pomysł y, doprowadzić do realizacji? Jak wygląda interakcja y, z tymi ewentualnymi użytkownikami? Skąd wiedzieliście, że to zadziała?
No, my tak naprawdę trochę próbowaliśmy swój własny problem rozwiązać. To nie było tak, że my zakładając Listonika usiedliśmy i stwierdziliśmy, zróbmy aplikację, która podbije świat, najlepszy z możliwych teraz pomysłów, tylko byliśmy trójką studentów w Wielkiej, w Wielkiej Brytanii na wymianie studenckiej. Ehm, trójka, dodam, geeków, tak? Wtedy Kamil miał P D A, to, to teraz w ogóle w jakichś muzeach trzeba, te, pamiętacie pewnie te takie
Aha.
Tak, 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 tak.
telefony z rysikami i my na czymś takim listy zakupów robiliśmy. To było koszmarne, to było jakby robić listę zakupów w Excelu i stwierdziliśmy, że to można zrobić lepiej. Spotkała nas po drodze taka zawsze hucznie zapowiadana rewolucja mobilna, to znaczy kiedy my zaczynaliśmy te rzeczy robić, to jeszcze nie było iPhone'a na rynku, Androida na rynku, więc my trochę udało nam się załapać na falę. W ogóle to takie łapanie trendów, które w niedużym stopniu jest do przewidzenia, ale jak się złapie trend, to naprawdę to wybacza wiele błędów i sprawia, że można popłynąć.
To już można popłynąć.
Niemniej tam cały czas o bardzo wielu rzeczach trzeba pracować, trzeba pamiętać, tak jak o faktycznym słuchaniu użytkowników, jakby odczarowaniu tego, tego takiego przekonania, że ja z, znam problem.
No dobrze, a jak, jak to się technicznie robi? Jak miałbyś porady dla kogoś, kto tworzy nową aplikację, e, oczywiście inną, niekonkurencyjną.
Um, mhm, mhm.
Jak porozumieć się z tymi użytkownikami, jak słuchać ich opinii?
To jest zaskakująco proste, bo mm, tutaj mówimy o aplikacjach mobilnych, startupach, to może wydawać się, powodować jakiś taki dystans, że wielka technologia, San Francisco i tak dalej. A tak naprawdę corem tego jest, żeby wyjść do, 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 do człowieka, wyjść do użytkownika, przeprowadzić z nim, z nim, z nim rozmowę, dowiedzieć się, jaki realnie problem, zadawać, tak, umiejętnie zadawać pytanie.
Czyli fizyczny kontakt jednak, fizyczny miejsce.
Czyli co, szedłeś do sąsiadki, do cioci, do, do koleżanki twojej żony?
We wczesnych,
Dlaczego ty mówisz o kobietach, bo usłyszałeś o liście zakupów? Listę zakupów dostają faceci najczęściej.
w, pierwszej, w pierwszych miesiącach
A ja myślę, że kobietom się bardziej przydają, bo faceci i tak wiedzą, co mają kupić.
i tak, i tak. Tutaj <laughs> powiedziałbym, że, ale chociaż jest faktycznie przewaga kobiet, sześćdziesiąt pięć procent użytkowników
A
Proszę bardzo.
to kobiety, ale gdy
jednak.
Czyli jednak intuicja mnie nie zawiodła.
zaczynaliśmy, gdy zaczynaliśmy, to był, to był powiedzmy dwa tysiące dziewiąty rok, kiedy ta aplikacja wyszła po raz pierwszy.
Um, to było bodajże osiemdziesiąt procent mężczyzn, ale to też sprawie, ponieważ wtedy smartfony, iPhony i tak dalej, to był, to był temat promowany głównie jako gadżet dla faceta, co nie do końca jest trafione, i, ale to, to też udowadniają dzisiejsze, dzisiejsze statystyki nasz, naszych produktów.
Filipie, powiedz nam jeszcze taką rzecz, zanim odpowiesz na nasze takie tradycyjne już pytanie, które zadam Ci za chwilę, ale powiedz nam, jak przetrwaliście najtrudniejsze momenty? Przypomnij sobie taki y, trudny moment, być może jakiś przełomowy, kiedy chciałeś to wszystko ciepnąć, y, rzucić, albo twoi wspólnicy chcieli tak zrobić i przełamaliście jakiś kryzys. Jak to się dzieje?
My mieliśmy wiele różnych kryzysów. No, mogę zacząć od tego, że my jesteśmy znani z Listonika i to się może wydawać komuś, że to jest jakiś overnight success, że zrobiliśmy aplikację, ona wybuchła, teraz miliony ludzi. Natomiast po drodze było wiele projektów, które nie, nie wypaliły. Tam zawsze są, zawsze za tym stoją jakieś trudne decyzje, zawody i niezrealizowany potencjał.
Co zamknąć, co odłożyć na półkę?
Tak, to, to nigdy nie jest łatwe, często się człowiek też jest za późno. Jak przetrwaliśmy, my jesteśmy w takiej sytuacji, że mamy aplikację mobilną i w Polsce była mm, bardzo dużo projektów, startupów, gdzie tym corem miała być aplikacja mobilna. Jesteśmy tak naprawdę jednym z niewielu, który jest rentowny, który jakoś tam nie utonął.
Czy de facto wyszedł
I, i wydaje mi się, jak rozmawiam ze wspólnikami, jak myślimy o tym, co było tym kluczową rzeczą, to to było to, że my bardzo wcześnie wyszliśmy, bo tutaj rozmawialiśmy o wyjściu do użytkownika, żeby zrozumieć potrzebę, ale my również wcześniej wyszliśmy do, do naszego klienta, bo to są trochę osobne grupy, czyli z jednej strony ludzie, którzy korzystają, którym to sprawia, że mniej czasu spędzają w supermarkecie, że dowiadują się o promocjach, że po prostu mogą współdzielić tą listę zakupów z całą rodziną, ale z drugiej strony mamy też klientów, czyli marki F M C G współpracujemy, nie wiem, z trzystoma, czterystoma, czy no pewnie jeszcze większe.
Mhm.
Ja nie jestem do końca od sprzedaży biznesowej, ale z bardzo dużą ilością marek, które wykorzystują to jako medium reklamowe. I my wyszliśmy już na, bodajże w pierwszym roku, kiedy tam tak naprawdę mobile był tylko rodzącym się mitem, kiedy byliśmy witani wszędzie jak takie trochę dziwaki, ludzie pytali nas, jak to mogę zainstalować na telefonie, wyjmując stare Nokie.
w wstępnej fazie.
Jakby to, to, to też jakby wyszliśmy w momencie, kiedy sprzedaż była bardzo niekomfortowa dla nas, kiedy czuliśmy, że się totalnymi Niko, Nikodemami Dyzmami jakby w tej, w tej grze, ale właśnie wtedy mieliśmy czas, żeby się nauczyć, kiedy mobile zaczął, że tak powiem, żreć, kiedy zaczęło się naprawdę robić biznesowo ciekawie, to my byliśmy już na to gotowi.
Urocze, urocze.
Czyli y, wniosek jest taki dla ewentualnych firm młodych, które nas słuchają, że bardzo w-, na wczesnym etapie trzeba już myśleć o tym, gdzie w tym wszystkim jest biznes, a nie tylko fan.
Oczywiście, oczywiście.
No to co? Czas na nasze pytanie do każdego gościa.
Nasze tradycyjne pytanie, które chcemy Ci zadać także dzisiaj. Powiedz nam, co udało Ci się zrobić z sukcesem w Twojej firmie, co sobie szczególnie cenisz, coś, co, czym się lubisz chwalić albo przynajmniej bardzo mile wspominać.
I zawsze mnie krępują takie pytania, ale wydaje mi się, że takim dużym, e, taką rzeczą, którą sobie myślę, kiedy rozmawiam o naszej firmie, że tak, naprawdę coś fajnego nam się udało zrobić, to że my z tego tutaj lokalnej firmy na początku głównie właśnie po łódzkich mediach promowaliśmy, cały czas mamy główną siedzibę w Łodzi, małą siedzibę jeszcze w Warszawie, drugą, e, to my tak naprawdę jesteśmy firmą globalną, która aktualnie działa w Polsce.
Nie ma lekko w naszym programie.
To znaczy mamy użytkowników najwięcej w Stanach, w drugiej kolejności to jest Brazylia, Polska i tak dalej. Biznes, też większość biznesu mamy z, z reklam przychodzących spoza Polski i, i wydajemy kolejne produkty, które już całkowicie celują w rynek globalny, czyli to, że z niedużego pomysłu, z tego strychu zrobiliśmy firmę, która bije się z, że bije się z największymi i my, nasza lista zakupów jest najlepiej ocenianą listą zakupów ze wszystkich dostępnych na, na platformach mobilnych.
Największy.
To jest, wydaje mi się, że w jakąś tam zdobyliśmy najlepszy produkt w swojej kategorii i cały czas się bijemy z najlepszymi.
No to co, dla globalnej, ale łódzkiej firmy, by tak zawsze pozostało, by była łódzka, najbardziej łódzka filiżanka.
Super, bardzo dziękuję za zaproszenie, za filiżankę.
I tylko dla gości Biznes Caffe.
Ekskluzywnie. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
To co? Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.